Witam Państwa w programie Warsztat Zdrowia. Ja nazywam się Rafał Wesołowski i z przyjemnością poprowadzę dla Państwa cykl odcinków o odżywianiu. Jak się okazuje, odżywianie to nie tylko jedzenie i picie, ale również wchłanianie przez skórę. W naszych odcinkach weźmiemy nasze ciało na warsztat, warsztat zdrowia i postaramy się odpowiedzieć Państwu na ważne pytania. Dlaczego się odżywiamy? Jak to robić? I co tak naprawdę jest dla nas wartościowym pożywieniem? Proszę Państwa, jak wiadomo, ciało ludzkie składa się od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent z wody, dlatego bardzo ważne jest uzupełniać ten płyn codziennie. Ważne też jest jakość tych płynów. Dlatego w dzisiejszym odcinku nie dowiemy się, jak smakuje woda z jeziora, nie dowiemy się, jak smakuje woda mineralna, za to dowiemy się, jak smakuje naturalny sok owocowy, dlaczego warto pić takie soki, jak i co komu najlepiej smakuje. Nasz organizm głównie składa się z wody. Dlatego ważne jest uzupełnianie jej średnio od półtorej do dwóch i pół litra wody dziennie. Płyny takie jak sok, kawa, herbata, napoje kolorowe, gazowane i tak dalej, czyli wszystko inne niż woda, nasz organizm traktuje jako pożywienie. Co się stanie, jeśli zamiast półtora litra wody wypijemy półtora litra innych płynów? Dlatego bardzo ważna jest jakość i ilość tego, co pijemy. Znajdujemy się w sadzie Solniki. Goszczą nas tutaj pani Irena i pan Piotr, których rodzina od pokoleń zajmuje się sadownictwem, czyli uprawą tych owoców, które się tutaj w przyszłości pojawią. Jak to jest, że na przestrzeni sadu, gdzie jest posadzona jedna odmiana owocu, jak to jest, że ten owoc może mieć różny smak?
Mhm.
Wpływ na to mają takie czynniki jak nasłonecznienie, jak na przykład gleba, jak ilość opadów deszczu, czy też ogólnie jako okres wegetacyjny, który na danym terenie tutaj bardziej w tej skali makro się znajduje, to powoduje, że owoce mogą różnić się delikatnie słodkością, soczystością, tudzież wybarwieniem.
Mhm.
No sam fakt, z której strony pada, pada światło, może powodować, że na przykład owoc jest bardziej wybarwiony niż ten, który przez większość doby znajduje się w cieniu.
Mhm. Te wszystkie czynniki, czyli podłoże, te nasłonecznienie i tak dalej, plus cała pogoda, czyli opady na pewno deszczu, na co jeszcze mogą mieć wpływ, jeśli chodzi o owoc sam?
No przede wszystkim na to wybarwienie, o czym już wspomniałam, ale też na ciężar owocu. W tym roku na przykład zaobserwowaliśmy, że jabłka były cięższe, co może się wydawać dziwne, ale po prostu kiedy ważyliśmy jaką daną ilość jabłek, to okazało się, że w danej pojemności mieści się więcej jabłek pod względem kilogramowym niż w zeszłym roku.
Mhm, mhm.
Czyli stąd wniosek, że po prostu jabłka w tym roku były cięższe, bardziej soczyste.
Czyli jabłko jabłku nierówne, krót, krótko mówiąc.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
E, jeszcze taka ciekawostka, co robić z takim jabłkiem, które już jest nadpsute, nadgniłe?
Takie jabłko, taki owoc, takie warzywo najlepiej wyrzucić do kosza, bo mimo tego, że odetniemy tą zepsutą część, to i tak te bakterie, które tam już wstąpiły, są w całym owocu, ponieważ struktura owoców i warzyw jest tak zbudowana, że to cały czas pracuje nawet po zerwaniu, tam jest woda i to krąży w tym owocu.
Mhm.
I niestety, mimo tego, że pozbędziemy się tej zepsutej części, to to i tak już w owocu jest i faszerujemy się bakteriami.
Mówimy o takich zgniłych owocach, warzywach, o, o pomidorach i tak dalej. Czyli tam, gdzie się pojawia pleśń, zdecydowanie nie radzimy jeść.
Czyli każde warzywo, owoce, mimo że ładnie wygląda ta, ta część, powiedzmy w cudzysłowie, zdrowa, to powinniśmy e, po prostu i tak odłożyć i, i już nie konsumować tego.
Mhm. Dokładnie.
Proszę Państwa, dowiedzieliśmy się bardzo ważnych rzeczy o owocach tutaj w tym sadzie i nie tylko, ale proszę Państwa, zastanówmy się, co by się zdarzyło z takim owocem, który by został zerwany, co się dzieje z jego wartościami odżywczymi i o tym dowiemy się w następnym etapie, czyli w miejscu, gdzie te owoce po zerwaniu są przechowywane w chłodni. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do tematu chłodni, wrócimy jeszcze do tematu, który poruszaliśmy w sadzie. Jest to jeden gatunek jabłka i tu mamy świetny przykład, gdzie ten jeden gatunek jabłka różni się, tak jak na załączonym obrazku. Może proszę opowiedzcie o tych...
No, różni się przede wszystkim e, wybarwieniem, czyli możemy zobaczyć, że jest to ta sama odmiana, odmiana Idared, a na jednym mamy więcej koloru zielonego, na drugim jabłuszku mamy więcej tego żółtego się przebija, inne z kolei jest bardzo ładnie wybarwione na czerwono, więc w zależności od tych czynników, o których rozmawialiśmy w sadzie, e, jabłko może wyglądać inaczej, jest to ta sama odmiana i smak jest taki sam.
Mhm.
Dlaczego przechowuje się owoce w chłodni?
Każdy z nas chciałby mieć dostęp do świeżych owoców, świeżych jabłek bądź innych owoców w dowolnej porze roku. Jedni chcieliby jeść te jabłka zimą, inni chcieliby mieć je na wiosnę, inni też latem. Niestety jabłko nieprzechowywane w chłodni szybko się psuje, dlatego żeby wydłużyć jego okres przydatności do spożycia, musi być ono trzymane w niskich temperaturach, które spowalniają procesy starzenia się i rozwój różnego rodzaju bakterii, które jakby nie patrzeć zawsze znajdują się w tych owocach.
Czy zmiany w takiej chłodni o kilka stopni mają wpływ na, na, na ten owoc, który się tam przechowuje?
Oczywiście optymalną temperaturą przechowania tych owoców to jest od jeden do dwóch stopni Celsjusza na plusie. Jeżeli ta temperatura się waha, to automatycznie ten proces, ten okres przechowywania się skraca. Średnio można powiedzieć, że nawet do połowy czasu może być skrócony, jeżeli ta temperatura wzrośnie o jeden, o jeden stopień bądź się o połowę zmniejszy.
Zresztą możemy to zobaczyć w domu, jeśli czasem kupimy sobie jabłko i ono leży w kuchni na stole, to widzimy, że już po kilku dniach skórka zaczyna się marszczyć, jabłko nie jest już tak samo jędrne i to właśnie temperatura ma wpływ na to, że no jabłko możemy spożywać krócej.
Mhm. Czy możemy to zastosować do owoców, które kupuje, kupujemy i przechowujemy w lodówce?
Oczywiście lodówka jest bardzo dobrym pomysłem na przechowanie owoców ze względu na to, że utrzymuje stałą temperaturę. W domu w ciągu dnia temperatura też się potrafi wahać, szczególnie latem, gdzie wieczorami jest chłodniej, w dzień jest cieplej, często wietrzymy to mieszkanie, to też nie sprzyja przechowywaniu owoców i warzyw.
Podsumowując, niskie temperatury sprzyjają, aby ten owoc był długo, długo świeży, a to powoduje, że możemy korzystać dłużej z niego. Jeśli kupimy osiemdziesiąt kilogramów jabłek i je zamrozimy, to starczy nam na długo.
Nie, nie mrozimy.
Nie mrozimy jabłek.
Nie mrozimy.
Nie mrozimy.
Nie mrozimy. Każdy owoc po zamrożeniu niestety ma zniszczoną strukturę wewnętrzną i taki wyciągnięty owoc z zamrażarki niestety już jest papką i to nie jest żadna przyjemność jeść taki owoc. To jest, to jest, owoce składają się podobnie jak organizm ludzki w większości z wody.
A to... Tak?
Woda w temperaturach niskich, minusowych zamarza i niestety te jabłka też niszczą się.
Niszczy się struktura.
Szanowni Państwo, byliśmy w sadzie, gdzie owoc powstaje, dojrzewa, tam się też go zrywa. Potem rozmawialiśmy o chłodni, dlaczego jest tak ważna w procesie przechowywania owoców. A teraz jesteśmy tuż przed procesem robienia soku z owoców.
Mhm.
Proszę, po, niech nam Pani powie, co jest takim kluczowym elementem tego procesu.
Najważniejsze jest to, żeby po pierwsze owoce były dobre, czyli nie były nadgniłe i tak dalej, czyli musimy mieć fajnej, wysokiej jakości e, owoce i żeby ten proces przebiegał w sposób ciągły, czyli od, od tego momentu, kiedy są one myte, rozdrabniane, aż do tego momentu, kiedy są rozlewane.
Mhm.
Na kolor soku wpływ ma odmiana, której używamy, czyli na przykład z topaza wychodzi piękny żółty sok i Idared ma e, czerwoną skórkę, więc ten sok wchodzi tutaj bardziej w taki kolor, e, powiedziałabym taki czerwony.
E, I właśnie ta odmiana, kolor skórki, to wszystko ma wpływ na to, jaki kolor będzie miał sok.
Zanim jabłka trafią do tłoczenia, muszą zostać przebrane pod kątem najlepszych owoców do uzyskania soku. Jabłka trafiają do specjalnej wanienki, gdzie są myte, a następnie windą wędrują do góry do rozdrabniarki, która je rozbija na mniejsze elementy. Ta rozdrabniarka to nie jest mikser, więc pestki i inne elementy pozostają całe i nie mają w ogóle wpływu na smak ostatecznego produktu. Kiedy jabłka już są rozdrobnione, trafiają do specjalnego podajnika na naszej prasie do tłoczenia soków i z tego podajnika poprzez taśmę są przenoszone na wałki, które pod ciśnieniem wyciskają sok z owoców. Wytłoczony sok spływa na dół do specjalnej wanienki. Tutaj możecie to Państwo zaobserwować. Po tym jak sok zostanie wyciśnięty z jabłek przez prasę, trafia do specjalnego zbiornika, w którym oczekuje na dalszy proces, czyli pasteryzację. Na samym szczycie tego zbiornika znajduje się sito, które odfiltrowuje z grubsza ten sok od elementów miąższu, które mogły do niego trafić podczas wyciskania. Sok, który trafia do pasteryzacji, jest pozbawiony resztek owoców, ale również jest mętny, ponieważ nie jest filtrowany przez bardzo drobne filtry, które usuwałyby z niego pozostałości białek oraz inne elementy, które są częścią zawiesiny znajdującej się w soku. Kolejnym etapem produkcji soku jest jego pasteryzacja. Jest to niezbędny proces, ponieważ sok niepoddany pasteryzacji bardzo szybko by się zepsuł. Pasteryzacja soku polega na przepuszczeniu go przez rurkę, która jest otoczona płaszczem wodnym o temperaturze osiemdziesięciu stopni Celsjusza, dzięki czemu większość bakterii ginie, a tak bardzo potrzebne nam witaminy zostają w takiej ilości, że jest to aż nadmiar dziennej dawki przyswajanej przez ludzki organizm. Przedostatnim etapem produkcji soków jest rozlewanie ich do pojemników. Są to albo butelki, albo worki. Po tym jak soki zostaną rozlane do butelek lub do worków, muszą odleżeć swoje, aż ich temperatura spadnie do temperatury pokojowej. Następnie trafiają do chłodni i oczekują na zapakowanie do kartonów i rozwiezienie do sklepów oraz do innych odbiorców.
To jest efekt, na którym najbardziej zależało. To jest przetworzone jabłko wyciśnięte, najzdrowsza rzecz na świecie. Nie ma tam dodawanych konserwantów, nie ma dodawanej wody, nie jest słodzone.
Tak, nic, to jest owoc w płynie, stuprocentowy sok bez żadnych dodatków.
Tylko pasteryzacja.
Tak, czyli z owocu do soku najprostsza, najkrótsza droga, żeby ta wartość odżywcza była jak największa. Bardzo ciekawa rzecz. Jabłko zostało rozdrobnione na małe kawałki, a z tych małych kawałków został wyciśnięty właśnie ten sok. Warto zwrócić uwagę, że zostały pestki.
W całości.
Tak? Pestki w całości, nietknięte, e, czyli tak naprawdę sok, który uzyskaliśmy, na którym nam zależało, jest czysty, najbardziej wartościowy z miąższu całego owocu, bez zbędnych rzeczy typu ogryzki, pestki.
Mhm. Bez zbędnych rzeczy. Mhm.
Na to czekałem cały program, żeby spróbować. Możecie Państwo uwierzyć mi tylko na słowo, że ten sok jest ciepły. A teraz udajmy się do miejsca, które najlepiej pasuje do tego, żeby posmakować. Szanowni Państwo, znajdujemy się tu oto w pijalni soków. Panie Piotrze, dlaczego pijecie soki i w jakich ilościach?
Pijemy te soki przede wszystkim dlatego, że nam bardzo smakują. Kiedy Pan o to pyta, przypomina mi się historia, jak mieliśmy zaczynać produkcję tych soków, kiedy żona oznajmiła mi, że będziemy wkrótce produkowali soki jabłkowe. Na to ja odpowiedziałem, że chyba zwariowała, bo niestety soki jabłkowe zawsze mi się kojarzyły bardzo źle, ze względu na to, że piłem głównie te marketowe przezroczyste, po których miałem zgagę i kiepsko się czułem. Kiedy po raz pierwszy spróbowałem takiego produktu jeszcze u kogoś innego, uznałem, że to jest strzał w dziesiątkę i naprawdę wspaniały, dobry, dobry sok.
Mhm.
Średnio pijemy tego soku około litra dziennie. Różnych smaków, to zależy, co akurat mamy w domu.
A proszę powiedzieć widzom, jakie korzyści płyną z odwiedzin waszej pijalni soków?
Pierwszą korzyścią jest na pewno możliwość degustacji naszych soków, ponieważ nie każdy wie tak naprawdę, jaki smak lubi, a jeżeli nie pił wcześniej tego typu soków, to możliwe, że pijąc soki innych firm, które produkują soki z koncentratów, uznał, że to nie jest smak dla niego, a kiedy spróbuje naszego soku, okazuje się, że to jest zupełnie coś innego i to jest to, czego szukał całe życie.
Mhm. Czyli można, y, można degustować każdy sok, który, który nam przyjdzie, na, na który nam przyjdzie ochota. Można zakupić miody, można zakupić bezpośrednio żywe, świeże owoce prosto z Państwa sadu.
Oczywiście.
Proszę nam powiedzieć, jak jest ze świadomością u klientów, jeśli chodzi o picie zdrowych soków.
Ta świadomość cały czas wzrasta. Pamiętam, że kiedy zaczynaliśmy to robić, niewiele osób kojarzyło, że można takie coś robić i że tak to wspaniale smakuje.
Mhm.
Natomiast ludzie szukają coraz to innych sposobów na odżywianie i dostarczanie witamin do organizmu. Wiele osób, które skosztowały tych soków i dały je swoim dzieciom, wraca do nas i mówi, że są bardzo pozytywnie zaskoczone przez to, że dzieci, odkąd piją te soki, odłożyły prawie całkowicie albo w dużej mierze słodycze ze swojej diety oraz przestały pić napoje słodkie, gazowane, kolorowe, które, no, jak wszyscy wiemy, nie dostarczają naszemu organizmu nic poza, poza cukrem, który, sztucznym cukrem oczywiście, bo nasze soki również zawierają cukier, ale są to cukry naturalne zawarte w owocach, nic do nich nie dodajemy.
Mhm. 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 Rozumiem, rozumiem. Mhm. Jak to wygląda, jeśli chodzi o specyfikę klientów i rodzaje smaków, jakie, jakie kupują, jakie wybierają?
Mhm. Klienci, którzy przychodzą, są bardzo różni i mają różne potrzeby. Ostatnio coraz częściej przychodzą do nas kobiety w ciąży, które potrzebują w swojej diecie dużo żelaza, które dostarcza na przykład burak i kupują bardzo dużo soku jabłko z burakiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Często żartobliwie panowie mówią o soku jabłko z selerem, który, jak wiemy, jest afrodyzjakiem i, i tak jak mówią, poprawia ich potencję, więc chętnie go kupują i piją w dużych ilościach.
Rozumiem.
E, oraz słyszymy też często tego typu głosy, jak dobrze jest na imprezie popić drinka sokiem jabłko z burakiem bądź jabłko z innym owocem, które poprawiają nasz metabolizm i przyspieszają spalanie toksyn w organizmie, dzięki czemu na drugi dzień czujemy się o wiele lepiej niż bez tego soku.
O proszę. Słyszeliśmy, mieliśmy takie sygnały, że przychodzą też klienci, którzy mają różne schorzenia, są po chemioterapii, po różnych innych dolegliwościach.
Mhm.
Też przychodzą tutaj uzupełniać te, te minerały i witaminy?
Zgadza się oczywiście. Jak wcześniej wspomnieliśmy, te soki to jest najlepsza forma dostarczenia mikroelementów i witamin do naszego organizmu, dlatego te osoby często do nas przychodzą i mamy też takie słuchy, że dużo lepsze wyniki mają potem po spożywaniu naszych soków, e, głównie po chemioterapii.
Mhm.
Ta krew jest dużo lepsza i organizm czuje się o wiele lepiej.
Proszę Państwa, nie pozostaje nam nic innego, jak podziękować za wspaniałą gościnę Państwu. No a Państwa zapraszamy serdecznie tutaj osobiście, żeby można było samemu przekonać się, jak smakują te pyszne i zdrowe soki.
Oczywiście. I jak działają przede wszystkim. Serdecznie zapraszamy do pijalni soków i życzymy zdrowia.
Aby nasz organizm był zdrowy, codziennie powinniśmy mu dostarczać od trzech do pięciu porcji warzyw i owoców. Jeśli nie mamy takiej możliwości pójść i zakupić i przetworzyć tych warzyw i owoców, najlepszym rozwiązaniem będzie picie soków naturalnych. Jak pokazuje proces produkcji, taki sok płynie prosto z owocu do naczynia, bez żadnych dodatkowych cukrów, konserwantów i innych barwników, czyli naturalnie i zdrowo. Co jeszcze jest dla nas wartościowe, jeśli chodzi o odżywianie, dowiecie się Państwo już w następnym odcinku Warsztatu Zdrowia. Serdecznie zapraszam.